Jo. Moi drodzy, co chciałam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, czemu to wszystko tak się dziwnie dzieje, ale mi się wydaje, że w Polsce ludzie jeszcze są tacy jacyś jeszcze, znaczy nie mają czego zazdrościć takiej babce Bronce, ale niektórzy są tacy, że zazdroszczą nie wiadomo czego i obrażając po prostu pokazują, kim są tak naprawdę. I o, no, anonimowo obrażają. Ja powiem szczerze, że ja nie obrażam nigdy i nie lubię, jak ktoś buduje kanał na gadaniu na innych, na obrażaniu, bo coś tam się stało, bo ktoś się wywrócił, ktoś się zesrał, ktoś się od kobiety odszedł. Mnie to nie interesuje, kto śpi, z kim śpi, może to nawet z małpami spać. Moi drodzy, ja chciałam wam powiedzieć, że ja śpię z małpą i o, zobaczcie, babka Bronka śpi od już chyba z trzy lata ze starą małpą i o, no i tak. Dodatkowo jeszcze śpię sobie z dużą pipą, jo, moi drodzy, ze starą małpą, no i jeszcze tutaj jest mała pipa, jo, to tak na marginesie, dla żartu. Moi drodzy, wracając do tematu. Ludzie są dziwni w tym kraju, jo, bo jak ktoś ma taki facebookowy i YouTube'owy i w telewizji się przebiera za baba i zarabia na tym, to wszyscy mu klaskają, jo, wszyscy mu klaskają, a jak ktoś się przebiera i nic z tego nie ma, to mówią, że jest, y, różnie mówią, brzydko mówią, nie będę wymieniała tych nazw różnych, ale wie ta, o co chodzi. To jest bardzo przykre. Dobra, to jest taka jedna rzecz. A druga rzecz to niedawno właśnie takie ciekawe spostrzeżenie. Pan taki właśnie, zapomniałam, jak on ma na nazwisko, ale to jeszcze pewnie będę powtarzała, to przytocza. W każdym razie serialowy Badura, moi drodzy, z Kiepskich, i o, powiedział, że ludzie jak są na urlopie, zauważył, że im droższy hotel, tym są milsi i że jednak ludzie, którzy podróżują, są jacyś tacy inni, są tacy milsi, bardziej przyjaźni i on się czuje dobrze. Jak mówi, im droższy hotel, mówi, tym bardziej milsi, moi drodzy. No i kiedyś tam mówi, że wrócił do Warszawy, czy gdzieś tam, gdzie on mieszka, i mówi, wrócił sobie do Polski i mu się auto zepsuło i w sobotę właśnie taki zwykły dzień, no ale dla niektórych to właśnie taki dzień y, pracujący, pojechał do kolegi Zbyszka, mechanika, na warsztat, no i poszedł do niego i mówi: Zbyszek, mam problem, musimy tutaj coś zrobić na cito, bo auto jest potrzebne. I powiedział do niego: dzień dobry. A Zbyszek powiedział: chuja dobry. Moi drodzy, Powiedział chuja dobry, no i zakończmy tą puentą. No i ten pan właśnie powiedział, a dlatego tak powiedział, ponieważ on nigdzie nie jeździ, moi drodzy, i ma kilkoro dzieci, jest zapracowany i mi się wydaje, że czasami właśnie może ludzie tak się zachowują, ponieważ nigdzie nie jeżdżą i, i są zapracowani i są właśnie tacy zgorzkniali, moi drodzy, jak widzą takiego Rezmera, który dzisiaj się przebiera za babkę Bronkę i sobie żartuje, a jutro może sam nie ma za dużo pieniędzy, gdzieś tam jedzie, a jeszcze na trzeci dzień w niedzielę resztkami sił znowu gdzieś tam jedzie i nic sobie nie kupi, tylko tam sobie coś wynajmie, jakąś łódkę czy coś i tam sobie to nagrywa i się wygłupia, to może oni myślą, że, że trzeba mu napisać, że on jest głupi i że on po prostu jest zakałą tego w ogóle y, YouTube'a i jeszcze przy okazji obrażają mi moją wnuczkę i ją